Cześć widzowie, witam w kolejnym dniu w challenge'u. Jak widzicie, zaczynam sobie tutaj kolejną serię pompek, czyli challenge trzydzieści dni z progresem. Zobaczymy, jak tym razem mi pójdzie. No i tak jak widzicie, wykonuję. Powiem szczerze, ostatnio było ciężko. Nie wiem, czy to jest spowodowane, ale wydaje mi się, że już może to jest zmęczenie. Praktycznie codziennie dość intensywne, e, intensywne te serie są i też może wkradło się jakieś tutaj zmęczenie. Także widzicie, no idzie mi tutaj w tej chwili coraz ciężej z tymi pompkami, no ale nie poddaję się, próbuję, próbuję z całych sił, żeby ten pobić swój rekord, który wynosi siedemdziesiąt chyba cztery powtórzenia, o ile się nie, nie mylę. Na pewno po skończeniu tego challenge'u zrobię takie krótkie podsumowanie, jak mi poszło, czy był progres, czy nie był. Ogólnie zrobię taki jeden krótki, ostatni odcinek. I, no i widzicie, to już bardzo ciężko jest, dochodzimy już do, do tylko pięćdziesięciu pięciu powtórzeń, niestety. Tylko pięćdziesiąt pięć powtórzeń tym razem zrobiłem, ale też to jest spowodowane, mi się wydaje, tym, że jestem troszeczkę przeziębiony, także te siły też troszeczkę gdzieś uciekają. Także no niestety tym razem jest to mój najsłabszy wynik. Zostało nam dosłownie już chyba garstka dni, trzy cztery dni chyba do końca. Tak zobaczymy, jak pójdzie mi na te ostatnie dni, przez te ostatnie drzwi, ostatnie dni. Także jeżeli chcecie, widzowie, i chcecie zobaczyć, czy będzie progres, musicie zasubskrybować, zalajkować.